Fabryka samochodów osobowych w Warszawie to jeden z największych zakładów przemysłu motoryzacyjnego w Polsce. 42% produkowanych tu samochodów przeznaczonych jest na eksport, głównie do krajów Europy Zachodniej. Stale wzrastająca konkurencja pomiędzy firmami motoryzacyjnymi i związany z tym światowy trend jakościowy sprawiły, iż FSO kładzie szczególny nacisk na jak najlepsze przygotowanie swoich wyrobów do sprzedaży, spełniając tym samym wymogi kontrahentów zagranicznych. Służy temu, oprócz dokładnej kontroli jakości przeprowadzanej po każdym etapie technologicznym, specjalny system inspekcji przedsprzedażnej PDI.